Ideofony to słowa, które wywołują w dźwiękach idee, pewne wrażenia oraz percepcję zmysłową. Przykładami będą dźwięk, ruch, kolor, kształt, a nawet doznania. Ideofony występują w wielu językach świata, choć do dzisiaj uważa się, że w językach zachodnich występują one bardzo rzadko. Jesteś gotowy poddać się eksperymentowi, który być może właśnie w Tobie obudzi niezwykły językowy potencjał? Jeśli tak, to za chwilę odpowiemy sobie na pytanie, czy nuru nuru oznacza suchy lub oślizgły. Koncia, z tej strony Bartek ze Szkoły Japońskiego. A Ciebie zapraszam na kolejną porcję wiedzy, w której dowiemy się dzisiaj między innymi nieco więcej o symbolice dźwięku. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji, kliknięcia w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Żywe przedstawienie idei w dźwięku. Właśnie w ten sposób sprawdzimy, czy jeśli podam Ci dwa japońskie wyrazy, które się od siebie znacznie różnią, będziesz potrafił określić, co oznacza jeden z nich. Pokażę to na przykładzie. Coś ciemnego, coś jasnego. A nasze słowo to pika pika. Jeśli wyczułeś, że chodzi o coś jasnego, to gratuluję. Właśnie odblokowałeś zupełnie nowy skill – symbolika dźwięku. A teraz czas na quiz. Zadamy Ci dziewięć pytań i zobaczymy, jak Ci pójdzie. Zaczniemy od nuru nuru. Suchy czy oślizgły? W tym wypadku poprawną odpowiedzią będzie oślizgły. Kolejny przykład to ira ira. Zły lub szczęśliwy. A poprawna odpowiedź to zły. Teraz czas na guzu guzu. I oznacza to poruszać się szybko lub wolno. Jeśli odpowiedziałeś szybko, to niepoprawnie, ponieważ oznacza wolno. Kuru kuru. Poruszać się w kółko, czy może góra dół. Kuru kuru oznacza kręcić się w kółko. Teraz przejdziemy do koso koso. Chodzić cicho czy głośno? Tutaj prawidłowa odpowiedź to chodzić cicho. Teraz czas na gocia gocia. Jak myślisz, czy oznacza to schludny, a może nieporządny? W tym wypadku będzie to nieporządny. Gara gara. Zatłoczony czy pusty?
W tym wypadku gara gara obejmuje słowa z zakresu pusty. Tsuru tsuru to gładki czy chropowaty. A tsuru tsuru oznacza gładki. Ostatnim japońskim słówkiem będzie waku waku i oznacza podekscytowany, a może znudzony. Tą kwestię bardzo często usłyszymy w pierwszej serii Dragon Ball i oczywiście będzie oznaczała podekscytowany. Waku waku. Badania nad ideofonami wciąż trwają, ale możemy spokojnie założyć, że jeśli odpowiedziałeś na co najmniej trzy poprawnie, to odblokowałeś właśnie nowy skill – symbolika dźwięków. Zaś jeśli odpowiedziałeś na maksymalnie dwa, to zdecydowanie musisz pobrać mój darmowy P D F, w którym pokazuję Ci, jakie sto dziewięćdziesiąt dziewięć słówek jest najczęściej używanych w anime. W komentarzach zdecydowanie musicie mi napisać, jaki wynik udało Wam się osiągnąć. Może udało Ci się wszystkie, a może zdecydowanie za mało. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do sprawdzenia poprzednich materiałów oraz do subskrypcji kanału.